Weź tą girę, nie będę jej chwytać.
Naciągnęłam sobie.
Obie jesteśmy czerwone.
Gdy zaś tamże osobiście stawimy się,
Tak, mokra.
Zwiedzamy zamek w Dobczycach.
zabraniamy. Ustanowiłem targ jakichkolwiek towarów w tymże mieście, aby odbywał się po wieczne czasy w poniedziałek każdemu możliwość wypasania Lubiłem polować.
Zapłaciłam trzydzieści złotych. <gasps> Lubiłeś polować?
A do zamku Dobczyckiego i grodu bory były gęste i
O!
Jeleń!
pełne.
Czekaj, jest jakaś akcja.
Będą o mnie mówić, zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną.
No.
Wiecie, jak to zrobiłem?
Betonem.
Królewski.
O, tu jest zakaz. Czekaj, bo tu będzie chłodzik. O, jest chłodzik. W ogóle dzisiejsza wycieczka bierze się stąd, że ona się wystroiła i stwierdziła, że szkoda byłoby zmarnować to.
No halo! Zaraz się przestraszyłam.
Uwaga, strome schody.
Gitara elektryczna. Chyba.
Płaszcz hańby.
Gdzie? Który?
A, bo to są tortury. Niemiło. Co tam było?
Kuna?
Ja nie wiem. Ja pierdzielę!
Przestraszyłam się.
Wychodź stąd, ja sobie tutaj zostanę chwilę. <laughs> Ja nie mogę, kurczę.
Za głośne to jest.
Ja wiem, że to jest nieprzyjemne. Szczególnie ten kościotrup pod ścianą.
Idę stąd, idę, nie ma mnie.
Hmm? Siemka. Całkiem ładne. O, ten jest fajny talerz. Śmieszny gościu.
Ale to jest straszne.
Czekaj.
Yy, to się na mnie patrzy. <laughs>
O, a tutaj alkoholizacja. Fajna. Straszny pan.
Kazimierz Wielki.
Sala hutnicza. Co? <clears throat> Głowa bożka. No.
To na pewno jest prawdziwa głowa.
Tak, ma nos, ma oczka, ma buzię. Co ty pierdolisz? <laughs> O, obiad. Gdzie ty masz te aniołki? A główki aniołków. Cherubinki, tak? Nie dotykaj!
Tak głośno, bo pójdą jeszcze. O, tego nie dotknę, bo jest napisane nie dotykać. Ej, wiesz to?
No, czyli, czyli tam, gdzie było napisane nie dotykać, to nie dotknę, tak?
Tak.
Czemu? Idziemy jeszcze do skansenu, bo się okazuje, że nasz bilet obowiązuje również do skansenu. Je, je. Byliśmy tu kiedyś, ale to wyglądało zupełnie inaczej. Dom pogrzebowy. O, kurczę, chciałam iść do góry. <laughs> Zamknięte. Zegar mi się tutaj podoba. Gdzie kruk?
Albo wrona, nie wiem, co to jest.
O, dzień dobry, jest pan najpiękniejszym eksponatem tutaj. Ale szkoda mi pana.
Myślałam, najpierw, myślałam, że byłeś najpiękniejszym ptakiem.
Może i był.
Teraz jest wypchany.
Szkoda mi pana. O kurde, jeszcze dzwony biją. A na takim wozie to jeździłam, tak na zdjęciu.
Ja nie pamiętam.
O, W C, dobrze, dobrze.
Prawdziwe?
Znowu chciałam wyjść do góry. <laughs> Znowu się nie da.
I ty masz pierdol.
O, kurnik, kurnik. Nie dotykać eksponatów. <laughs> Okej, to nie było ciekawe. Tu jest W C.
Ja nie mogę.
Najważniejsze, czekajcie.
Yy,
Ej, to wygląda trochę strasznie. O!
Co ty opowiadasz? Jakie szczęście, że nie ma papieru. Zawsze możesz, wiesz, wytrzeć rękę tak jak ktoś przed tobą w ten e, kosz na śmieci.
Mogło być gorzej.
Ten pokój wygląda jak u babci Wisi. Obrazy się zgadzają, łóżko.
Kot jest mały taki.
Uuu, dziadzia. Znowu nie można wyjść do góry.
Tam nic tam nie ma.
A mogłoby być. Tutaj też nie wolno wejść do środka. O, czuję się jak w domu. Z tymi żelazkami.
O, ktoś pomyślał o nas.
O, tu można wejść.
Krawiec.
Patrz, są tu te. Kurczę, to się nazywało. Te szopki, tak jak w święta w Krakowie. Nie dotykać! O ty! Ale to w ogóle są święta. A tu są inne święta. Możemy iść.
Ty patrz, można zrobić zdjęcie.
Włóż głowę, włóż głowę. Nie pasuje twoja głowa do tego, bardzo mi przykro. Włóż sobie głowę tam.
Tak niszczy człowiekowi marzenia.
Wybierz sobie chłopak czy, czy dziewczynka.
A życie miało smaczek, raz chłopaczek, raz
Raz dziewczynka, raz chłopaczek. Na żywo z miejsca, w którym nic się nie dzieje.
grzeczny kot.
Dziękuję. Dobra, znudziłam się. <laughs> Co? Powtórz to jeszcze raz. No.
Fajnie było w domu pogrzebowym.
Super. Tą twarz będziecie widzieć we snach.